Dzień dobry, szanowni państwo. Ostatnia środa marca. Kolejny gość w moim nowym programie Naczelny Przepytuje. Z nami w prowincji Macerata we Włoszech, nie tym razem na Zaolziu, ale właśnie we Włoszech jest Anna Traczewska-Radici,
Dzień dobry.
dyrektorka jednej z trzech polskich szkół ANDERS. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Aniu, takie pierwsze pytanie może będzie zagadkowe trochę. Jak pani sądzi, dlaczego do pani zadzwoniłem?
Bo jest pan chłonny informacji z Włoch.
To na pewno, ale w tamtym tygodniu spotkaliśmy się oczywiście korespondencyjnie w telewizji Polonia, w programie Polonia 24, gdzie mowa była między innymi o szkole, której pani jest dyrektorem i o spisie ludności w Republice Czeskiej. I tak właśnie mnie natchnęło, żeby do pani zadzwonić. Pomyślałem, że jakiś po prostu znak jest i popytać troszeczkę o tym, co się dzieje we Włoszech. Podejrzewam, że spis ludności we Włoszech takich emocji jak u nas na Zaolziu nie wywołuje wśród Polonii.
Nie, nie. Taki ostatni spis, z tego co wiem, to był w 2017 roku i jak nas spisano, tak jest mniej więcej we Włoszech Polaków 97 tysięcy, mniej więcej. Wydano nawet książkę, która przebierza przez regiony Włoch wraz z Instytutem Polskim, z konsulatem. Jest w takiej podróży ta książka o Polakach we Włoszech i tam jesteśmy też właśnie posegregowani i jest bardzo dobrze opisana polska społeczność tu we Włoszech w kategoriach wiekowych, w kategoriach zawodowych. Także wiemy coś na ten temat, ale dawno, dawno temu to nam zrobiono.
Ja podejrzewam, to będzie znowu pytanie retoryczne, że Polaków we Włoszech, Polonię wirus, pandemia trochę spowolniła tą waszą codzienną działalność, prawda?
Bardzo, bardzo, tak jak całą społeczność w ogóle, generalnie, światowo, globalnie. No niestety nie jest to miłe. Udało się na przykład, co jest w ogóle cudem, w październiku odbyć zebranie Stowarzyszenia Związku, Zrzeszenia Polaków z całych Włoch. Ale to naprawdę o włos, bo już w następnym tygodniu byliśmy w strefie czerwonej we wszystkich regionach i później na pewno by się nam nie udało.
Kiedy byliśmy na OFie, mówiła pani, że pani szkoła raz jest otwarta, raz jest zamknięta, taka trochę huśtawka nastrojów, prawda?
Tak, ja jestem jedną z nauczycielek, dyrektorek szkoły ANDERS, która jest nietypową, bo międzyregionalną szkołą, ma 3 placówki i w tych placówkach właśnie każda z naszych placówek jest w innym mieście i praktycznie Te nasze obecne realia są tak dziwne, że w zależności w jakiej strefie, czy jest czerwona, czy żółta, czy pomarańczowa strefa, to albo zamykamy, albo otwieramy. To znaczy ogólnie dostosowujemy się do zasad takich jak w szkole, ale na przykład działalność nasza jest przy stowarzyszeniu i działalność stowarzyszenia w ogóle jest zakazana, zbierania się, zgromadzenia. Chociaż szkoły są otwarte, więc dzieci do szkoły chodzą, ale szkoła polonijna, podlegając pod restrykcje stowarzyszenia, nie może być otwarta, nie może prowadzić swojej działalności. Stąd niestety wszystkie nauczycielki musiały się natychmiast przekwalifikować. To znaczy z lekcji prowadzonej normalnie w klasie z dziećmi i tak już w trudnych warunkach, bo to jest specyficzna nauka dziecka polonijnego, musiała się dostosować do warunków online, gdzie nikt z nas nie przechodził ani szkolenia, a po prostu z życia wzięte natychmiast trzeba było się dostosować do sytuacji. I w zależności właśnie, czy strefa czerwona, na przykład minister zapowiada w piątek, że strefa jest od soboty zamknięta, my w sobotę akurat mamy lekcję. Więc nauczyciel, który przygotował lekcję w ciągu tygodnia, żeby w sobotę się odbyła normalnie w klasie, jest nagle zablokowany i musi tą lekcję odbyć online, gdzie system pracy jest zupełnie inny. Nie ma kontaktu z dzieckiem, nie możemy przynieść materiałów, nie możemy zrobić kserokopii i dać dzieciom rozdać, żeby pracowały na materiałach przez nas przygotowanych. Te materiały muszą być online, pokazane w komputerze, gdzie dodajmy, mama również nie jest przygotowana do tego. Dodajmy jeszcze wiek dziecka. Jeżeli my mamy dzieci nawet przedszkolne od wieku 3 do 5 lat, to ono dłużej niż pół godziny przed komputerem nie wytrzyma. Więc to jest po prostu praca czasami zmarnowana, wyrzucona do kosza, ewentualnie zaszufladkowana i poczeka na lepsze czasy.
A dziś była Pani w szkole?
Nasza szkoła jest sobotnią szkołą, także my mamy tylko w soboty zajęcia i to są praktycznie zajęcia dla dzieci, które są sklasyfikowane, jak to kiedyś było, że na takie grupy wiekowe, a nawet bardziej na grupy językowe, dla dzieci, które znają mniej lub lepiej język polski. Mimo wszystko, że na przykład w różnym wieku to są pogrupowane w zależności od poziomu języka polskiego. I te zajęcia się odbywają tylko w soboty, bo dzieci zazwyczaj chodzą do szkoły włoskiej. Więc to, co my mamy, te zajęcia w polskiej szkole, to są dodatkowe, tak jak judo, jak karate, jak jakakolwiek siatkówka czy koszykówka.
A w Wielką Sobotę będą zajęcia? To już pytam, abstrahując od pandemii.
Absolutnie nie.
Ale abstrahując od pandemii.
Nie. Już nawet abstrahując od pandemii, zawsze po pandemii tak. Na dzień dzisiejszy, tego co słyszeliśmy w wiadomościach, po świętach mamy wrócić do strefy pomarańczowej, co daje nam nadzieję na lekcje w klasie.
A jak przygotowania do świąt Wielkiej Nocy? Włochy są dość religijnym krajem.
Tak, no, tu na przykład nie mamy właśnie problemów, na pewno w krajach arabskich mają zupełnie inaczej, ale my jesteśmy bardzo właśnie zagłębieni w kulturę włoską, mamy tą samą religię, nie mamy problemów, jest szacunek dla wyznania katolickiego, także nie ma tych tylko tradycji takich typowych polskich, prawda, nie ma bazi, nie ma palemki właśnie z bazi, mamy palemkę z liści drzewka oliwnego, to jest zupełnie czymś innym. Nie ma błogosławienia pokarmów, nie ma koszyczka. Jest pisanka oczywiście, ale inaczej malowana, nie nasza kraszanka. Także te tradycje są dosyć zbliżone, bardzo zbliżone, ale nie takie same, więc tych tradycji jednak dziecka uczymy. No i nie ma to jak pasztet na talerzu.
To na koniec uchylmy rąbka tajemnicy. Rozmawialiśmy o tym przed wejściem na żywo. Pani mężem jest Włoch, Mauro, serdecznie go pozdrawiamy, będzie podobno bardzo zadowolony, że się pojawi w tym programie.
Dziękuję. Dziękuję.
To będzie na stole taka mieszanka kuchni polsko-włoskiej podczas świąt?
Zawsze, zawsze jest. Mieszkam we Włoszech 20 lat i mam to szczęście, że moja teściowa, bardzo tolerancyjna kobieta, pierwsze święto, jakie miałam, to w ogóle Bożego Narodzenia i praktycznie pozwoliła mi całą Wigilię zrobić po polsku. I tak jest do dziś. Praktycznie mogę na stół włoski wjechać ze wszystkimi potrawami polskimi, z chrzanem, z barszczem. Ryzykują nawet jedzenie tego. <laughs> Przekonali się bardzo i razem ze mną na przykład pasztet jest uwielbiany, ale tak samo ja zaaplikowałam potrawy włoskie, także na naszym stole jest pół na pół. Wybieramy sobie co najlepsze kąski z jednej i z drugiej kuchni polskiej i włoskiej.
To na koniec może taki bardzo szybki kurs języka włoskiego, ale to dla mnie bardzo bym poprosił, jak jest po włosku wesołego Alleluja?
Bardziej tradycyjnie używa się Buona Pasqua.
Buona Pasqua.
Buona Pasqua. Pasqua jest bardzo tradycyjna.
Buona Pasqua, tak?
Buona Pasqua, bardzo tradycyjne życzenia. Buone feste, wesołych świąt generalnie. Buone feste albo Buona Pasqua. Także Buona Pasqua a tutti.
Buona Pasqua tutti. No i tym optymistycznym akcentem kończymy rozmowę. Bardzo Pani Aniu dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.